Witam Was, kochani, na kanale Szerszeni. Ja jestem Szerszeń. Zacznijmy mówić o filmie i o filmie, z którym bez alkoholu lepiej nie startować. O filmie, który jest od foliarza dla foliarzy. O filmie, który jest czystym fanfikiem foliarstwa w najwyższej jakości i najwspanialszym kawałkiem czerwonego wiadomo czego, znaczy czerwonego, brązowego wiadomo czego, wystawionego na pięknym, pozłacanym talerzu i posypanym kawałkami złota. Bo tak, mowa oczywiście o Moonfall w reżyserii Rolanda Emmericha, <laughs> ja go tak będę nazywać. Reżyser znany z takich filmów jak 2012, Geostorm, Dzień Niepodległości, Dzień Niepodległości 2, Pojutrze, The Day After Tomorrow, co on tam jeszcze zrobił? No ogólnie gość zna się na kinie katastroficznym i ogólnie siedzi w kinie katastroficznym i stara się nam je pokazać czasem z ręki, czasem z perspektywy newsów telewizyjnych, czasem z perspektywy żołnierzy, którzy... A, dobra, nie będę spoilerować, ale ważne jest jedno. Gość uwielbia masakry. Masakry, a szczególnie masakry powodowane w Stanach Zjednoczonych. Ja osobiście jestem przekonania, że ten reżyser, on współpracuje z rządem Korei Północnej i stąd tyle rzeczy w Ameryce musi być niszczonych. On ma po prostu tam pewnie taką listę do odhaczenia rzeczy, które trzeba zniszczyć, żeby pokazać Amerykanom, gdzie ich miejsce. <laughs> Ale w filmie grają Halle Berry oraz Patrick Wilson. Halle Berry znana oczywiście z roli w X-Menach, czy w niesławnej Kobiecie Kot, której mam nadzieję, że nowe pokolenie już nie oglądało. No i Patrick Wilson znany oczywiście jako podkładacz Elvisa Presleya w serii Obecność 3. Obecność po prostu. 3 to po prostu część, która i tak nie miała podnumerka w oryginale. Dzisiaj piję wino, bo bez wina nie startujcie do tego filmu i idąc na ten film do kina też nie startujcie na trzeźwo, bo to nie ma sensu. To zwyczajnie nie ma sensu. Dlatego przygotujcie sobie jakiś trunek. Oczywiście, jeżeli nie macie ukończonych 18 lat, przygotujcie sobie zupełnie co innego. Nie wiem, mleko, czekoladę, herbatę, kawę, jakiś inny napój gazowany, niegazowany, może zwykła woda najlepiej czasem. No. Tak więc mamy do czynienia z filmem, który opowiada historię upadku księżyca, <laughs> można by tak powiedzieć. Otóż księżyc traci jakby na swoim ruchu. Nie krąży już w taki sposób, jak krążył wcześniej i teraz jego trajektoria lotu zbliża się coraz bardziej do Ziemi, co sprawia, że oczywiście na Ziemi dochodzi do wielkich kataklizmów.
naturalnych. Tutaj załamania grawitacji przy okazji, że coś tak ogromnego się do nas zbliża. Ziemia i cała planeta i gatunek ludzki wisi na takim włosku zagłady. I jak ten włosek upadnie, to cały gatunek ludzki i całe życie na Ziemi też upadnie. I mamy trzech bohaterów. Trzech bohaterów, wśród których są właśnie Patrick Wilson w roli dawnego pilota NASA, który stracił robotę ze względu na to, że zobaczył jakieś dziwne rzeczy, jakieś dziwną maszynę pędzącą w stronę Ziemi i został wyrzucony z NASA, pomimo tego, że przyznał prawdę, powiedział, jaka jest prawda, wiedział, że w jego kasku jest pewnie kamerka, bo tylko kretyn by nie zakładał oczywiście tej maski NASA, nie wiedząc, że tam nie ma żadnej kamerki, żeby tam dowództwo Houston mógł nagrywać wszystko od środka. On został wywalony z pracy i teraz jest po rozwodzie. Jego syn jest zatrzymywany przez policję, bo tam prowadził i uciekał przed policją. No ogólnie problematyczny typ, z bardzo problematycznym życiem. Drugi wątek to wątek jego koleżanki, która akurat była na statku w momencie, kiedy ten zauważył dziwnych kosmitów na samym początku filmu. 10 lat później została super panią domu, również po rozwodzie, ze świetnym dzieckiem, które wszystko potrafi, nawet potrafi zadzwonić telefonem. Więc to jest coś, to jest świetna umiejętność dla dziecka. No. I co jeszcze? I ta babka mierzy się z największym kłamstwem NASA. Kłamstwem, które zostało wmówione jej oraz jej kolegom, jej rodzinom i wszystkim Amerykanom i wszystkim ludziom na świecie. I tylko NASA jest takie okropne. Trzecim wątkiem jest wątek foliarza i mi się wydaje, że to jest bardzo personalny wątek, to jest wątek samego Emmericha. Wydaje mi się, że on jest trochę takim skrytym foliarzem, gdzie wszędzie widzi i wyczuwa teorię spiskową. Jak tylko wąchnie o tak, to już ma kolejną spiskową teorię gdzieś tam w głowie, bo fale 5G mu przez drobnoustroje i przez powietrze wlatują do nosa, przez co mózg mu bardziej pracuje i teraz ma kolejny pomysł na teorię spiskową, jak tu zniszczyć Amerykę i pokazać Koreańcom, że są fajni. Oczywiście nie, w tym filmie jakby nie pokazuje się, że Koreańcy są fajni, tylko po prostu, no mówię, no dla żartów, bo hej, ten film sam w sobie jest żartem. <laughs> Mamy więc trzy wątki. Gdzieś tam oczywiście pojawia się wątek rodziny Halle Berry, wątek rodziny Patricka Wilsona, ale Całość polega na tym, że tych trzech bohaterów, ten foliarz, ta babka i ten główny bohater, dawny pilot NASA, muszą ruszyć na Księżyc, aby odkryć prawdę. Odkryć prawdę o tym, że Księżyc tak w zasadzie nie jest Księżycem. Ale tu zatrzymam się, jeżeli chodzi o informowanie o całym przebiegu fabuły, ze względu na to, iż uważam, że ten film jest tak kuriozalny, tak pokićkany, tak pokręcony, tak niesamowicie kosmicznie głupi, że aż trzeba się na to wybrać. I to nie jest coś takiego, że reżyser z powagą prezentuje nam rzeczy, które dzieją się na ekranie, bo nie. Reżyser od samego początku pokazuje nam, informuje nas, że to, co zobaczycie, będzie głupie, ale ma was trochę oderwać od rzeczywistości. I wiecie co? Ja się w to wrzuciłem. Ja wrzuciłem się w ten wir czystej głupoty i pędząc z uśmiechem na twarzy obserwowałem na to, co się dzieje w ciągu następnych 120 ponad minut. I mówię wam szczerze, ubawiłem się na tym filmie. Ubawiłem się na tym filmie, ponieważ rzadko kiedy spotykam teraz film, który nie jest po pierwsze nastawiony na taki... Nie chcę tu obrażać jakby twórców Marvela, ale wiecie, o co mi chodzi, o taką taśmową produkcję. Tu mamy twórcę, który po raz kolejny pokazuje nam jakby taką taki spin do swoich pomysłów, bo tutaj znajdziecie niemal każdą kliszę z filmów Emmericha. I Emmerich się z tym nie kryje. To jest klisze za kliszą popędzająca jego własne klisze. Tylko że tutaj Emmerich jakby wyjął kija z tyłka, jakby tak jak zawsze, nawet w 2012, czyli bodajże jego najpoważniejszym filmie, zawsze był gdzieś ten Woody Harrelson, który krzyczał: o, koniec świata, koniec świata, folia na głowie. Więc zawsze to zawieszenie powagi było gdzieś u niego w każdym filmie. Tutaj w Dniu Niepodległości Will Smith kopie martwego kosmitę, mówiąc, że teraz by smażył kiełbaski na grillu z dziećmi. W jakimś innym filmie jeszcze co innego. Tam chyba Pojutrze chyba było takie najpoważniejsze, ale dawno nie widziałem tego filmu. No i Geostorm, tam też kuriozum popędzało kuriozum, ale <clears throat> to, co jakby jest clue tych wszystkich filmów, tak samo właśnie tego głównie Moonfall, to jest to, jak ten film jest głupi. To, jak ten film ma masę dziur fabularnych, ale wyprzedza je gdzieś i wywala je gdzieś całkowicie w kąt. Jakby dawno nie widziałem takiego, za przeproszeniem, dawno nie widziałem takiego gówna.
Ale takiego fajnego gówna. W sensie, ten film jest zły. Jest bardzo zły. Jest naprawdę bardzo, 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 bardzo zły. Dodajcie sobie jeszcze tyle bardzo, ile trzeba, żebyście zrozumieli, jak bardzo zły jest to film. Ale on jest tak przy okazji szczery. On jest tak przy okazji dziecinny, że to jest takie porównanie. Byliśmy na tym filmie z moim przyjacielem i jak wracaliśmy samochodem, to powiedziałem, że ten film jest trochę tak jak... Czuję się jak wychowanek trzeciej klasy podstawówki i w mojej klasie znajduje się taki jeden grubasek, który bez przerwy wpieprza batoniki czekoladowe i sobie cały ryj nimi brudzi. I ten grubasek jest bez przerwy poniżany przez kolegów z klasy i koleżanki. I ja jako ten nauczyciel, no kuźwa, aż chcę podejść do tego grubaska, przytulić go i sprać po pyskach każdego gówniarza, który go tam szufladkuje i mówi, że jest gówniarz, że jest niefajny. No trochę tak jest. Ja jakby czuję taką mentalną potrzebę obrony tego filmu, bo masa cięg się wywali na ten film. Masa rzeczy będzie krytykowanych. I kurde, słusznie, bo mógł nie wpieprzać tych batoników i by nie przytył 20 kilo w 2 lata. Ale mniejsza. Słusznie. Naprawdę film obejdzie taki walec krytyki, o jakim dawno nie słyszałem, ale z drugiej strony jest to tak kurna Olek zabawne, tak kurna Olek głupie. To jest też trochę tak, jakbyście weszli w społeczność tych płaskoziemców. Bo ogólnie płaskoziemcy to są ludzie, którzy oni mają tę swoją teorię i słysząc to, jak ktoś się z nimi zgadza, wreszcie mają możliwość porozumienia, zrozumienia i czują się zrozumiani. Nie wiem, czy widzieliście ten dokument na Netflixie. Ogólnie dokument na Netflixie bardzo pokazuje tych płaskoziemców z perspektywy ludzi, którzy nie mają życia trochę, nie mają przyjaciół, nie mają znajomych, są bez przerwy krytykowani, wyśmiewani i tylko w swoim środowisku płaskoziemców czują, że ktoś ich rozumie i czują, że ktoś ich słucha. I to jest tak, jak ja teraz taką mentalną potrzebę czuję, żeby bronić tego filmu, w sensie Moonfall, bo płaskoziemców trochę już tak prądem walić, bo Moonfall to coś głupiego i poniekąd samoświadome, a płaskoziemcy to mają mały problem z odróżnieniem rzeczywistości i powinno się im lepszą naukę zafundować w czasach dzieciństwa, a przy okazji jakby renaukę w latach dorosłych, żeby mogli zrozumieć pewne rzeczy. No, ale co do filmu Emmericha.
Ja nie mogę wyjść z podziwu, jak to jest głupie. Ja nie mogę wyjść z podziwu, że niektóre sceny, które tam się dzieją, one są nagrane w taki sposób, że to z jednej strony wywołuje okropną cringe'ówę, a z trzeciej czuję taką potrzebę zaśmiania się, jako nie wiem, jakby to nie jest samokontrola, tylko bardziej jakby odparcie rzeczywistości. Ale z trzeciej strony czuję, że to było tak zaplanowane. Ktoś po prostu miał taki pomysł na to, żeby to było niby poważne, ale niesamowicie śmieszne. I ja rozumiem to, co mówi Roland Emmerich w tych wywiadach odnośnie tego, że przemysł superhero i te wielkie filmy blockbusterowe niszczą kino. Bo oczywiście jego film tym bardziej przyczynia się do upadku blockbusterów, żeby nie było. Ale to jest typ, który od dawna nie stworzył filmu i jak już jakiś stworzy, to naprawdę za małe dość pieniądze, patrząc na to, jaki jest budżet tego filmów. I to są małe kwoty. On nie zarabia też dużo na tych filmach, co jego największą klapą chyba na razie do tej pory było Dzień Niepodległości 2. Wydaje mi się, że Moonfall, przepraszam, że Moonfall też będzie dość sporą klapą finansową. Ale jest to typ, który znikąd znajduje jakieś budżety średniego rodzaju, nie takie, wiecie, jak Avengers czy co innego, tylko takie, nie wiem, typu Batman, The Batman i robi film. I robi film, gdzie dodaje masę efektów specjalnych, masę rzeczy, jakąś teorię spiskową jako wisienka na torcie i po prostu robi z tego czysty fun. To jest trochę jak połączenie... Nie, to nawet nie jest połączenie. To jest trochę jak oglądanie filmu Michaela Bay'a, tylko bez tego całego seksizmu i zostawiając głupie rzeczy. Ja to, kurde, coraz bardziej szanuję, bo coraz mniej takich filmów po prostu jest. Coraz mniej jest takich filmów spod właśnie produkcyjnej maszynki, która tworzy maszynowo filmy jeden za drugim i w ogóle. I oczywiście te filmy mogą być dobre, te filmy mogą być nijakie, te filmy mogą być niesamowite, te filmy mogą być złe, ale jak wydaje mi się, że znajdzie się raz na jakiś czas taki właśnie Roland i stworzy taki jeden film, to no klękajcie narody. Ja nie wiem, co mam mówić o tym filmie. Ja nie wiem, co mam mówić o tym filmie. Ja czuję, że ja muszę założyć folię na głowę. Ja czuję, że ja muszę założyć folię na głowę, bo tego się inaczej nie da. Bo inaczej się nie da. Tego filmu trzeba doświadczyć. Tego filmu trzeba dosłownie doświadczyć. Nie mogę, chciałbym, ale nie mogę wam opisywać tego, co się działo w trakcie filmu i po niektórych momentach i co jest konkluzją niektórych rzeczy. Ale nigdy byście się czegoś takiego nie spodziewali. Nigdy nie spodziewalibyście się takiej głupoty. Takiej pięknej głupoty.
Nie zostawajcie na napisach, bo nie ma scen po napisach. Wszystkie głupie scenki po napisach, jakie powinny być po napisach, są dalej w filmie. I zapowiadają nam naprawdę dziwną, dziwną, dziwną zabawę. Mam nadzieję, że to nie powstanie, ta druga część, że to był taki jednostrzałowiec, ale o nie. I co jeszcze mi przychodzi do głowy? Emmerich wydaje mi się, że bardzo lubi zapłodnienie. Tematykę zapłodnienia. Bo tak, spójrzcie sobie na to. Godzilla. Mamy bohatera, który musi wejść do wielkiego budynku i od środka, a może nie tyle zapłodnienie, może on lubi to słowo na A, wiecie, a bo. I wiadomo, i następnie jest cja, tylko bez jednej literki w środku. Wiecie, o co mi chodzi. On bardzo to lubi, bo tak, w Godzilli mamy budynek, który trzeba wysadzić od środka, bo tam mamy jakieś jajeczka z tymi mini Godzillami, które się produkują. W Dniu Niepodległości mamy jeden mały statek, który wlatuje do wielkiego statku, żeby go rozwalić od środka. W Dniu Niepodległości 2 mamy to samo. W trzecim, znaczy w tym Moonfall mamy bohaterów, którzy lecą małym samolocikiem do księżyca, do środka księżyca. A potem co się dzieje, to sami zobaczycie, ale gość bardzo lubi rozwalać rzeczy od środka i wydaje mi się, że jego następnym filmem on powinien pójść w minimalizm. Emmerich powinien pójść w minimalizm i następnym jego filmem powinno być coś w stylu Kochanie, zmniejszyłem moje dzieci. Tylko tym razem kochanie, znaczy mąż wraz z dziećmi zmniejszają się do jakby wielkości plemnika, wchodzą w ciało małżonki, żeby wykonać abo. Wiadomo co. Rozwalić od środka. <laughs> On bardzo to lubi w swoich filmach, więc nie wiem, czy to jest jakiś fetysz, czy coś, czy może jakieś współczesne nawołanie i jakby mamy tutaj współczesne odwołanie do świata Polski, w której żyjemy. Nie wiem, coś może w tym stylu. Czujecie się pogubieni? To bardzo dobrze, bo ja też. Jest to niesamowicie głupie doświadczenie. Ten film jest niesamowicie idiotycznym, skretyniałym, debilnym doświadczeniem, ale takim, które trzeba przeżyć, które trzeba doświadczyć. Bo jak nie, to jedna z najgłupszych rzeczy na świecie przejdzie wam gdzieś obok nosa, przez czubek czoła, a wy nawet nie zdacie sobie sprawy, co was ominęło.
Dobra, kochani. Ja tym razem, szczerze powiedziawszy, zrezygnuję z oceny. Albo nie, wystawię ocenę, która będzie inną niż 1 na 6 i to będzie serduszko. Znaczy 1 do 5 w sensie gwiazdek. To będzie serduszko. To będzie jedno duże serduszko. Serduszko, ponieważ żal mi dawać jedną gwiazdkę dla tego filmu, bo ten film zasługuje na jedną gwiazdkę, ale cholera, ubawiłem się na nim. Ubawiłem się na nim tak, jak podczas oglądania Martwego Zła 2. Tylko że Martwe Zło 2 było o wiele bardziej samoświadome, o wiele bardziej kreatywne, o wiele bardziej... Po prostu to gówno było lepsze. Ale od dawna się tak nie, na żadnym filmie nie wybawiłem tak, jakbym się wybawił w ekwiwalencie Martwego Zła 2. I wydaje mi się, że Moonfall jest takim dla mnie małym Martwym Złem 2. I tyle. Tak więc serduszko, moi kochani, widzimy się prawdopodobnie już jutro, pojutrze, czy tam za 2 dni, bo mam gdzieś tam w zanadrzu zamiar nakręcić parę filmów tak przygotowujących mnie personalnie do nowego Batmana oraz was jako widzów, żeby trochę napędzić ten hype. Więc jeżeli ktoś nie lubi gadania o Batmanie, no to spokojnie znajdziecie jeszcze jakieś inne materiały. Do kin wchodzi ten nowy film z Andrew Garfieldem, co tam są tą rodzinką wierzącą. Idę na to, to może jeżeli mi się spodoba lub nie, to nagram recenzję. Jeżeli nie, to zapraszam was na moją grupę na Facebooku Bzyki. Tam opiszę bardzo chętnie jakby recenzję tego filmu. Temu filmowi wystawiam serduszko. Idźcie i zobaczcie. I widzimy się już niedługo. No i dajcie suba i łapeczkę w górę, jeżeli w jakiś sposób zrozumieliście, o co mi chodzi. Bo bardzo chciałbym wam przekazać to, co się działo podczas fabuły. Bardzo chciałbym wam trochę wejść w trochę inne jakby takie zakamarki tego filmu, ale nie chcę wam psuć zabawy. Po prostu nie chcę wam psuć zabawy, bo rzeczy, które tam się dzieją, są tak irracjonalnie głupie, że aż warto pójść na to do kina. Że aż warto zobaczyć ten debilizm, który tam się wyczynia na ekranie. Więc idźcie. Idźcie, idźcie, idźcie. Nie idźcie na nowego Wegę. Darujcie sobie Wegę i nie dawajcie mu po raz kolejny pieniędzy. Idźcie, idźcie na Moonfall, bo się dobrze ubawicie przynajmniej. Tak. Oj tak. Dobra. To by było na tyle, kochani. Widzimy się już niedługo. Hej!